Cześć dzieciaki, z tej strony Bal Jakub, zawodnik S P R G K S Żukowo. Jak wiecie, panuje pandemia, mamy kwarantannę, no ale to nie przeszkodzi nam, żebyśmy trenowali, prawda? Dzisiaj zaprezentuję wam kilka prostych ćwiczeń, gdzie możecie ćwiczyć w domu, czy tak jak ja, na boisku. Akurat się zdarzyło tak, że mam całe dla siebie puste, więc mogę podtrzymać formę zawodnika. A dzisiaj podzielę się z wami moimi ćwiczeniami. Pozdrawiam serdecznie. Jak wiecie, przed ćwiczeniami najważniejsza jest rozgrzewka, a rozgrzewka pomaga nam unikać nieprzyjemnych kontuzji i bolesnych urazów naszego ciała, więc zaczniemy pierw od rozgrzewki. Pierwszym ćwiczeniem jest krążenie obu ramion w przód dziesięć razy, poruszając się na nogach. Jeśli zrobimy dziesięć razy w przód, to w takim razie dziesięć razy w tył. I to jest pierwsza część naszej rozgrzewki. Kolejnym bardzo, bardzo ważnym ćwiczeniem, żeby rozgrzeć nasze nogi, jest skip A w miejscu, wysoko kolana i tak przez piętnaście sekund ciągiem. Po piętnastu sekundach mamy pięć sekund przerwy i robimy skip C, gdzie stopy muszą dotknąć naszych pośladków i to też będzie przez piętnaście sekund wykonywane ćwiczenie. I takich serii wykonujemy dwa razy. Jak już rozgrzaliśmy swoje nogi oraz ręce, możemy teraz przejść do rozgrzewki z piłką. Bardzo proste ćwiczenie, gdzie przekładamy piłeczkę, poruszając się na nogach. Cały czas przekładamy piłeczkę i tak dziesięć razy w jedną stronę i dziesięć razy w drugą stronę. Później, po tym ćwiczeniu, przekładamy przy głowie dziesięć razy w jedną i dziesięć razy w drugą, w drugą. Następnie przekładamy między nogami po ósemce i tak również dziesięć razy w jedną stronę i uwaga, dziesięć razy w drugą też stronę. Jak już się rozgrzaliśmy, możemy teraz przejść do naszego pierwszego ćwiczenia. Jest nim slalom między pachołkami. Nie martwcie się, jeżeli nie macie pachołków, możecie użyć do tego zabawki, patyki albo kamienie. Obojętnie co, ewentualnie też butelki z wodą lub po wodzie. Wystarczy tylko zapytać rodziców, czy takowe posiadają. Zaczynamy turlanie z piłką slalomem. Przekładamy do drugiej, dalszą ręką oczywiście turlamy piłką, dalszą od pachołka. Po czym bierzemy piłkę w ręce i wracamy. Pamiętajcie, żeby dalszą piłką zachować odległość pachołka. Kto potrafi, ten może szybciej.
Pamiętajcie, że ten slalom, slalom robimy raz, dwa, dwie długości. Mamy przerwę dziesięć sekund i ponownie robimy jedną długość i drugą długość. I tak, takie trzy serie robimy, wiadomo, z przerwami dziesięć sekund. Jak już skończyliśmy poprzednie ćwiczenie, to możemy się zabrać teraz do drugiego ćwiczenia, prawda? A więc tak, kolejnym ćwiczeniem będzie, na siedząco oczywiście, pod, unosimy jedną nogę i przerzucamy pod nogą piłkę, łapiąc w naszą drugą rękę. Hop. I tak później z lewej ręki do prawej wrzucamy. I tak powtarzamy pięć razy na nogę, po dwie serie. Po skończeniu ćwiczeniu mam dla Was kolejne ćwiczenie w takiej formie zabawy, które pomoże nam polepszyć na nasz, naszą reakcję chwytu piłki. Polega to na tym, że podrzucamy lekko piłkę do góry, patrząc cały czas przed siebie i musimy w idealnym momencie ją złapać. Teraz ja to Wam zademonstruję i cały czas patrzymy prosto i tak powtarzamy osiem razy. Kolejnym ćwiczeniem jest ćwiczenie na wyskok. Bardzo je lubię, gdyż poprawia, poprawia naszą siłę wyskoku. Widziałem też, że czasami stosują to ćwiczenie koszykarze najlepszej ligi świata, amerykańskiej ligi N B A. Ćwiczenie polega na tym, mamy pachołki lub butelki wody, takie mniejsze już, gdzieś na takiej wysokości i razem z piłką przeskakujemy obu nóż cały czas, po czym wracamy i tak robimy takie dwie długości po trzy serie, które dadzą nam ogromną siłę w naszych łydkach i dadzą nam duży wyskok na przyszłość. Ale też bardzo fajnym i prostym ćwiczeniem, który rozwija nas jako zawodników w obronie, jest przesuwanie przód, tył, cały czas poruszając się do boku. Używają do tego ćwiczenia zawodnicy z najwyższych lig świata w piłce ręcznej, którzy grają w Lidze Mistrzów, w drużynach takich jak Vive Kielce, F C Barcelona oraz Paris Saint-Germain. Teraz Wam to ćwiczenie zademonstruję. Poruszamy się slalomem przód, tył. Kto potrafi, może oczywiście szybciej. Przód, tył do boku. Omijamy ostatni pachołek i znowu, i wracamy. I tak robimy dwie długości po cztery serie. Piłkarze ręczni oraz inni sportowcy potrzebują mieć silne mięśnie brzucha, a żeby mieć silne mięśnie brzucha, trzeba je wytrenować. Dzisiaj zaprezentuję Wam prawidłowe ćwiczenie na wzmocnienie mięśni brzucha. Potrzebujemy do tego malutkiej piłki, którą potrafimy utrzymać w ręce. Kolana mamy ugięte leciutko I robimy brzuszki. Kładziemy się z piłką, jak do rzutu i wstajemy i do przeciwnej nogi dotykamy piłką. Kładąc się, zmieniamy rękę i ponownie hop, do drugiej nogi. Takie ćwiczenie wykonujemy cztery razy na nogę, czyli osiem, czyli łącznie osiem razy. Po dwie serie. Jak dobrze wiemy, wszystko co dobre szybko się kończy. I tak jest też z naszym treningiem. Ale jeszcze Was nie opuszczam i pokażę Wam podstawowe ćwiczenia rozciągające, które są bardzo pomocne i bardzo przydatne podczas treningu. Ja zazwyczaj się rozciągam po swoim zakończonym treningu i czuję się wtedy lepiej, dużo lepiej. Pierwsze ćwiczenie polega na tym, że sięgamy, na, mamy wyprostowane kolano i sięgamy ręką jak najdalej swojej stopy. Kto potrafi, może obiema rękoma sięgnąć. I tak trzymamy przez piętnaście sekund. Później przerwa pięć sekund i sięgamy drugiej nogi, która, do której też trzeba piętnaście sekund przytrzymać. Po czym mamy dziesięć sekund przerwy, bo obie nogi rozciągaliśmy. I teraz będziemy do środka się rozciągać, jak najdalej sięgamy, jak najdalej. Trzeba sięgnąć cały czas, pamiętajcie, że trzeba mieć proste kolana, bo jeżeli nie mamy prostych kolan, to po prostu się nie rozciągniemy i to nam w niczym nie pomoże. Nie będzie tego treningu. Dziękuję Wam bardzo za ten trening i pamiętajcie, że trening czyni mistrza. Trzymajcie się ciepło w tym trudnym okresie i pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!